Oh, you said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I said no, Perignon. You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no.
Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca.
Cześć, witajcie, z tej strony Master Bey i witam was w pierwszym odcinku z serii South Park Kijek Prawdy. A więc musimy pewnie zdobyć kijek prawdy, który prawdę nam powie. I tak, dobra, zaczynamy najpierw jakiś wstęp, zapowiedź. Cartman. W sumie nie będę przewijać, obejrzyjcie sobie. Jakaś, patrzę, walka rodem z Władcy Pierścieni. No, jeszcze Gandalf, tylko jakiś trochę dziwną ma tą laskę. I trochę jest niski i grubszy jak na Gandalfa, no ale okej. Mi się zdawało, że Gandalf walczył laską i mieczem, no ale dobra. To jest jakiś król goblinów albo Sauron, jak to Władca Pierścieni, to krasnoludy. No, mi się daje, że zapowiedź przynajmniej zapowiada się jakby część filmu z Władcy Pierścieni. Powrót Króla, albo nie, w sumie Powrót Króla. W każdym razie z Władcy Pierścieni. Bo ten, kto posiada kijek, ma władzę. No, kto ma kijek, ten ma władzę. O, South Park, The Stick of Truth. Dobra. No to tworzymy. Co możemy sobie stworzyć? Co to jest? Stworzymy sobie emo. Tak, będziemy mieli emo. O. Gdzie on ubrany w jakiś gotycki strój. O, to będzie nasz emo. Co by mu to dać? O, damy mu bliznę. Okulary mu niepotrzebne. A więc mamy naszego bohatera emo. Rozważałem jeszcze kwestię rudego murzyna, ale jednak postanowiłem zrobić emola. Tak, no to jest nasze miasteczko, w którym... O, sprzedane. To chyba nasz dom. Zaraz sprawdzimy. <laughs> Komicznie chodzą te postacie, naprawdę dziwne. O, to chyba nasz dom. Tak, przeprowadziliśmy się.
We did it, hun. We're really moved in.
It's a new beginning
Wreszcie wszystko będzie dobrze. A co tam się działo?
Do you really think it will be better for him?
Komu będzie dobrze? Chyba chodzi o mnie.
They won't look for him here. We just need to make sure he doesn't attract any attention. Come on, let's see how he's doing.
Tak, chodzi o mnie. Znaczy o mojego bohatera.
Sweetie, hun, you all dressed?
Hey, champ, how do you like your new room?
O, Emol. Ciął się po oku.
I know it's a big change for all of us, but, son, do you remember why we moved to this quiet little mountain town?
To jest emo, który się tnie po oczach.
He doesn't remember.
He doesn't remember at all.
Nasz bohater jest chyba nienormalny psychicznie.
That's good he doesn't remember.
Sweetie, we know you'd have lots of fun here.
Niezrównoważony. O.
Why don't you go out and make some friends?
Right, get outside and play, son, like normal kids.
Mówią, że nic nie pamięta, to niedobrze wróży.
We've got some money for you on the kitchen counter, sweetie. Just be back before it gets dark.
Dobra, to wrócimy.
Yeah, we love you too.
<laughs> Nasz bohater, z tego co widzę, to nie mówi o... O! Na lewą fapkę bijemy. Tak. Co tu mamy? O, możemy coś ukraść. A tu co jest? Dobra. Wychodzimy przez drzwi. Zobaczymy, co tu mamy jeszcze. O, też tu... Nie, tu nie możemy wejść. A możemy iść do kibla. Co my tu mamy? Zrdzewiała rurka i stara gąbka. Na pewno mi się to przyda. Bo my ogólnie będziemy na łazarskim rejonie. I tu nie jest kolorowo. Co? Dobra, nie mam pytań. Już ta gra mnie zaczyna zaskakiwać. No, to tak, znajdujemy się na łazarskim rejonie, na którym nie jest kolorowo. Może gdzieś tu bonusa spotkamy, BGC, Lufa pytanie, Pakol TV, lecimy tutaj. O, co my tu możemy pobić matkę?
That isn't nice, sweetie. No, no.
O, zdrać się możemy <laughs> na prawą fapkę.
Was that you?
O, jakaś kasa, możemy okraść. Dobra, Emol ucieka. Matka nam chyba zostawiła w kuchni nawet. O, tu biżuteria rodziców. Nie, jakaś peruka. Myślałem, że rodzice tu biżuterię trzymają, można byłoby ich okraść. O, mnóstwo znajomych, może znajdziemy przyjaciół. Co tu możemy? O, mamy jakieś zadanie, które zlecił nam ojciec. Idź na dół i znajdź jakiegoś dzieciaka, z którym mógłbyś się zakumplować. O, jakbym wziął Rudego, to bym nie miał tej misji. Rudy nie ma prawa znaleźć kolegów. Dobra, mamy tu złoty 50, jakąś perukę. Jakiś bałwan.
You shall die by my warhammer, Drow Elf.
Myślałem, że to łazerski rejon i się tu leją, leją się, dobra.
Nuh-uh. I banish thee to the forest realm. Don't worry, I banished You first. Aha! You can't hold much longer.
Daj, buła łokieć kołowrotek.
Somebody! I can't hold out much longer.
Nie wytrzymasz dłużej? Bonus! Bum! Luj ogłuszacz! Buf!
Hey, no way.
Ale luja w uszy dostał.
That's cheating. I'm gonna tell my mom.
Powiesz mamie?
Thanks, kid. I didn't realize he had a health potion. My name is Butters the Merciful.
Bator z miłosierny, jestem paladynem.
I'm a paladin. I live right next door to you. We should be friends.
Dobra, zdobyliśmy kolegę. Brawo, jakieś postępy.
Now that we're friends, you should speak with the Wizard King. He's been talking about your arrival.
Król czarodziej.
The wizard lives this way, in the greenhouse, over there.
Jak to się wabi?
Hey, where are you from?
Król czarodziej? O, mogę biegać. A to co tu jest?
Where'd you live before moving here?
Nie mogę okraść. Król czarodziej. Ciekawe, jak to coś się wabi.
Is that Colorado?
<laughs> Aha, to rozumiem, że to jest ten cały król czarodziej.
So, you are the new kid.
Dobra.
Your coming was foretold by Coldwell Banker.
Król czarodziej. A jak się wabisz? A, Cartman.
I am the Wizard King.
A, to ty opowiadałeś na początku.
But the time for talk is not now.
To ty byłeś tym Gandalfem. Ty przypominasz go tylko w innym stroju trochę jesteś.
Let me show you my kingdom.
Dobra. O, może... O, można coś okraść?
Oh, who's your new friend, Eric?
O, mamy klucz do garażu Cartmana.
Shut up, Mom, not now.
Dobra, będzie można coś okraść. Tak przeczuwam przynajmniej. Nasz emo jest cichy, ale kradnie. Dobra, co tu dalej mamy?
Welcome to the kingdom of Kupa Keep.
Kupa Keep. <laughs> No, to jest nasze wielkie królestwo.
Our weapon shop here is tended by Clyde, a level 14 warrior.
Nasze Minas Tirith. Ło, 14 poziom.
Here you can see our massive stables, overseen by the level 9 ranger, who has the power of diabetes.
Uff. Stajnia, rozumiem, że będę mógł pojeździć na tym kocie. Dobra.
And here, of course, is the breathtaking and lovely Princess Kenny, the fairest maiden in all the kingdom.
Przepiękna księżniczka Kenny. Najwspanialsza dziewica w całym królestwie.
Don't ask why Kenny wanted to be a chick, it's just how he seems to be rolling right now.
Dobra, okej. Nie będę pytać. Dobra. Porozmawiaj z Cartmanem.
You have been sought out, new kid, because humans everywhere are in great danger. I need something from you, and in return, I am prepared to allow you into my kingdom. I know you are very excited.
Pierwsze zadanie.
Time for your first quest, but first, please tell us thy name.
No to nazwiemy go Master Emo.
You entered Douchebag, is that correct?
Nie, nie wprowadziłem Dekiel.
Are you sure you want to keep the name Douchebag? Very well, Douchebag.
No, czemu nazywam się Dekiel?
Fighter, mage, thief, or Jew?
Dobra. O. To będzie trudna decyzja.
A white fighter?
Mag.
A mage is like a wizard, only called white.
Złodziej.
Thief? Never heard?
Żyd.
You look Jew, huh?
Żyd.
So I Jew. A fighter has courage, honor, and the ability to kick fucking ass.
Żyd, wojownik. Spuszczania w pierdolu, a Żyd?
White Jew, huh? So I guess we'll never really be friends.
Nie, to jak nie będziemy kumplami, to biorę wojownika, tak.
Fighter has courage, honor, and the ability to kick fucking ass. We welcome to our kingdom, Douchebag the Fighter.
Dobra, jesteśmy fighterem.
Hooray! Now please, go and visit the weapon shop. Procure yourself a weapon and we shall teach you to fight.
Dobra, a więc idziemy do sklepu z bronią. To u tego wojownika na 14 poziomie.
Would you like to see my wares, weary traveler?
Strudzony.
Perhaps you would like to hear tips as...
Jezu. Ostrze wojownika.
Ah, the lovely purchase.
O, z tego takie buły będą szły. Dobra. Bierzemy się, a co tu możemy? Modyfikuj, coś tu mamy? Nie, nic nie mamy. Tu mamy wojownicy pancerz.
O, brudka nikczemnego Cartmana. O, to fajnie wygląda. Nie, nasza blizna lepsza. Teraz będą brać nas na poważnie.
Ah, you have procured a weapon. Yes. It's now time to teach you how to fight.
<clears throat> Czas, abyś nauczył się walczyć. Dobra, muszę najebać temu chłopcu, który ma nożyczki.
And with the bravery of a noble knight, beat up Clyde. What? Kick Clyde's ass, new kid. What I do? I'm the king, Clyde, and the king wishes to be amused.
Jesteś królem.
Go on, new kid, kick his ass.
Jesteś król czarodziej, dobra. Ło, jakiś grom, grom z jasnego nieba.
I'm gonna kick your ass.
A to myślałem, że jak jestem Żydem, to gromy tylko lecą.
Clyde, you have to wait your turn. That's lame. No, Clyde, it's like olden times.
Dobra.
You have to wait your turn. Like in the Middle Ages, Clyde. I know it's lame, Clyde, but that's how we're fucking doing it. All right, douchebag, bash Clyde's face in. Don't be shy.
Dobra. Zaraz dostaniesz taką bułę, nie? Dobra.
Ah!
Ło! Ale buły idą.
Oh, hell yeah, Clyde's your bitch. All right, Clyde's wearing armor.
<laughs> Dobra.
In order to hurt him, I want you to hit Clyde as hard as you can.
Jak ci zaraz przypierdolę! Bum! Buła, łokieć, kołowrotek.
Power attack, douchebag. You need to really hurt Clyde.
Spokojnie, ja już mu nakopię, ty się nie martw, chłopie, o to. Ło, jakieś umiejętności aktywne razy 3 już mamy.
That was a power attack. How come Clyde isn't crying? Let's go!
No Jezu, nie beczy. Muszę iść do bonusa, żeby mnie podszkolił jeszcze bardziej.
Super weak, dude. I don't even want to think about what I just witnessed. Let's move on.
Bo to trzeba umieć walczyć, bo na łazarskim rejonie nie jest kolorowo.
Clyde, it's your turn to attack. Douchebag, protect your bow.
Dobra, co mamy zrobić? Mamy się zablokować, kiedy będziemy mieli tarczę.
Prepare yourself.
Szykuj się, dobra. Jest! Udało nam się obronić.
Yes, that's what I'm talking about. Dude, you're already way better than Clyde.
Ja jestem lepszy. Ta, ja mam pierwszy poziom, mam 14. Rozumiem, że mnie przyjebie jeszcze raz.
All right, time to use your heroic powers. Using your ability takes power points.
Czyli rozumiem, że to jest <laughs> nasza moc.
If you have a fucking better name for this, then fucking say it, Clyde.
Taka jakby mana, pipa. Okej, dobra.
Asshole. I'm the king, and I say it's PP.
Dobra, pipi.
Douchebag, use your fighter ability to make Clyde pay for insulting the king.
Dobra, klikamy. I co tu mamy? Napaść z podbiciem. Dobra, kliknij lewym przyciskiem, aby rzucić piłkę po...
Come on, fight. Didn't count.
Aj, nie udało nam się trafić w piłkę, ale tak mu takiego luja ogłuszacza dostał.
Dude, that was pretty lame. Try it again, dude.
Spróbujemy teraz.
Dick,
O, no. Pff, nie popisaliśmy się.
do you have some kind of problem with authority? Do what I told you. Use your authority.
Dobra. Spróbujemy jeszcze raz. Sprzedać mu luja. A! O, ale dostał! Takie techniki tylko na rejonie.
Way to get that smile off your stupid Now do it one more time. Finish him.
Dobra.
What? I was going easy. Take this.
No, no, ja już się umiem bronić, śmieciu.
Die.
Ja się już umiem bronić, no. Dobra, a nie mamy pipy, żeby mu przypierdolić. Bum.
I dodged that.
Bum, ale dostał lufę.
This does double
My się za dobrze, chłopie, bronimy. Nas nikt nie przyjdzie, dobra. Bum. Bum. Padł. Od razu. Idealnie. O, mamy całą pipę.
<laughs> Dude, that was awesome! You were all like, beam, and Clyde was all like, nah, nah. Okay, you proved yourself worthy, douchebag.
Dobra, nie przesadzaj.
Now come inside the war tent and I shall let you.
O, relikwia, to przypuszczam, że tu będzie kijek prawdy. Kijek prawdy, który prawdę nam powie.
Well, here it is. The reason why humans and elves are locked in eternal war.
A to są jeszcze elfy. To chyba przeciwko nim będziemy walczyć.
The relic which human and elf are about to die.
Dobra. Stick of Truth.
Stick of Truth.
Oto nasz kijek prawdy.
Just 2 days ago, we took the stick back from the elves. Our kingdom was dying, but now it thrives. For whoever controls the stick controls the universe.
Ten, kto posiada kijek, ma władzę.
Don't gaze at it too long, for its power is too much for mere mortals to look at.
Takim kijkiem to Stachu Jones.
Now that you have seen the Stick of Truth, let's discuss your dues. Being a member of my kingdom costs $9.95 for the first week.
Buje. Dobra. <laughs> 4 dolce.
$4 is tax deductible.
Ale... Co się drzesz, Kempo?
What is it?
The elves are attacking!
Oh my god! Defensive position!
Atakują. O Jezu. Ja nie wiem, jak się... A nie, wiem, jak się bronić. Atakować. O, co? Nie mogę podkreślić kijka. Nie, nie mogę. Jest, bo ja przecież kradnę.
Douchebag, come help us!
Już idę! A do tego nie jestem dekiel. To jakaś mapa? Dobra, lecimy!
Man the gate! Don't let them through! Give us the stick, human!
Ile ich?
Fuck you, Cow Elf!
Nas jest 4, 5.
Come and get it! Clyde, guard the stick of truth while we defend the fortress!
Nie, 4. No 4 się bijemy przeciwko takiej hordzie.
Aye, we're not playing pirates, Clyde! Douchebag, this is your chance to prove yourself. Hold off the asshole elves at all costs!
Dobra, nakopiemy im, nie martw się. O, tamta łazi. Jak ci zaraz przypier... No! Dobra. O, łucznik.
Do it, douchebag. Kick these elves' asses.
Skop elfickie dupsko. O, on ma blok jakiś. Ła, ale dostaliśmy w ryja.
Douchebag, potions will heal you. Here.
O, rzucaj mi. O, musimy się najeść.
Rules say you can have one potion every turn. I asked for 5, but this was tough.
<laughs> Dobra.
This guy's fast, douchebag.
Prosiłem o 5, ale trzeba było przez tego.
Try to block all his attacks. Eat shit.
Ty, żryj gówno śmieciu.
Block all the attacks, you get a
Teraz ci ripostę zasadzę. Bum, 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 bum.
Kick the shit out of him.
Ale dostał w dupę.
Awesome, you kicked his helpless ass. Now finish off these elves in the name of the Wizard King.
Teraz wykończ tych elfów w imię króla czarodzieja. O, baseballa dostanie. O, ale dostał luja. Takiego wielkiego luja. Jak pakol. Bum! Kolejny na hita padł.
Great job, douchebag.
A ja już nie mogliśmy łamać, bo ich porozwaliliśmy. Fajny, fajny, dobra. Mamy kartę. Kot, o. Uciekł ze stajni, nie! Kot na wolności!
Losing, stop losing!
Do stajni. <laughs> Śmiesznie miał oczy.
Co tu mamy jeszcze? Jakiś kwiatek? O, żonkila dostaliśmy. Musimy zanieść tej księżniczce. O nie! On zbułował stajennego! Ja ci tego tak nie popuszczę, nie? Zbułować mojego stajennego.
You got this, douchebag.
Dobra. O, ripostę ma. Dobra, udało nam się profesjonalnie obronić.
What are you waiting for, douchebag? That guy's just standing there. Go kick his ass.
Nakopać mu do dupy. Ale on ma ripostę, przecież on nam no. Co ty każesz, ty grubasie jeden, ty.
Oh, man, he was totally waiting for you, dude. You can't just hit him like that. You need to try a different tactic to damage him. Look at that archer hiding behind his friend like a wuss.
Muszę zmienić taktykę.
Switch to your arrows, douchebag. Snipe that little bitch.
Dobra, zastrzelę go, a to nie jest chłopak? Dobra, nie wiem, nie wnikam.
Okay, now you can hit the guy in the back. Go for the pink mist.
O, ależ dostał.
Yeah, bitch, that's what you get for fucking with the Wizard King.
Ale dostał. Pozycja odbicie. O.
Careful, douchebag. That guy's ready for your arrows now. You gotta try something else.
Czyli teraz jest odporny na strzały. Taki mistrz feng shui. Bum! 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 O, już kij złamaliśmy. <laughs> Dobra, ale dostał bułę.
Great job, douchebag.
Dobra, co tu dalej jeszcze jest? O, bierzemy wszystko, co tu masz. O, cześć, dla ciebie mam kwiata. Nie mogę? Ej, nie bij Kępusia! Będę go nazywać Kępuś, bo ma taką fajną kępę.
Let's do this, douchebag.
Ło, ten ma młotek! O kurde. O, ma ripostę. No, co tak... O, jakąś osłonę ma.
Okay, that guy has a shield. Shields are super weak. Just hit them with your simplest hit over and over to wear them down quickly.
Dobra. Dobra. Bum. Bum. O, ale dostał.
Hell yeah, that's how you do it.
Ale z tym młotkiem, ten co ma młotek będzie ciężej.
The other elf let his guard down. Now's your chance. Power attack his armor.
Co mam? Ja mu tylko po 7 biję. Ale i tak.
You don't hit this bitch as hard as you can, her armor's gonna soak up all the damage.
Ale i tak dużo. Teraz cię zabiję. Bum. Koniec. GGWP.
If that was a power attack, it was the weakest power attack.
No ale zabiłem go, Jezu! Ty tam, jak ci tam czarodzieju, czy jak ty tam się wabisz? Król czarodzieju, Cartmanie, o.
Elf, fall back!
Mroczne elfy odwrót.
Fall back, I say!
Dobra. Udało nam się obronić kijek.
Awesome, dude!
Yeah.
Take that, you asshole elf! Better luck next time!
Jesteśmy najlepsi.
Na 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 na! We still control the universe!
Mamy kijek.
<laughs> It's God.
O nie!
The stick of truth. The elves got it.
Elfy zabrały kijek. O nie.
That was your one goddamn job, Clyde! To guard the stick of fucking truth!
Straciliśmy kijek.
Clyde, you are hereby banished from space and time!
O. Cios poniżej pasa.
What? No, you can't do that. Yeah, I can. You're banished and lost in time and space.
Yeah, go home, Clyde.
You fought bravely on
Zostało nas 4 na taką Hordę.
You can make a douchebag, but you sure can't fight.
Dobra.
Shut up, Scott. Nobody cares what you think. Anyways, we have a bigger problem now.
<laughs>
The Stick of Truth has been stolen, and we must assemble our entire army in order to get it back.
Skradziono kijek.
But our three best warriors still haven't reported for duty, Master.
Skoro skradziono kijek, to trzeba go również odzyskać.
Our newest member can take care of that. Douchebag, I want you to go out into the neighborhood and find my greatest warriors, Token, Tweak, and Craig.
Tokena, Tweaka i Craiga.
I'm texting their pictures to your personal inventory device now.
O, widzę, że to jakiś iPhone czy iFruit może jak w GTA.
But beware. The lands outside are full of marauding drow elves, monsters, and sixth graders. Be sure you're well equipped. Now go! And send my warriors here! Spiders
Dobra, nowy. Może skończymy na tym odcinek. Ale co tu mamy jakieś zdolności? Kopalnia jaj. Szybki kop jaja potrafi Nie, my wolimy baseballistę. Ta. Co tu mamy? Łuk. Mikstura mocy, odrodzenia. Dobra, myślę, że na tym zakończymy. O, co to jest jakiś? To chyba jakiś szybki transport. Musimy się udać tu, tu i tu. A, kwiatek dla księżniczki, bo my ten kwiatek jej znaleźliśmy. A przecież ja mam kwiatek. No. Co ja mam zrobić z nim? Zrobiliśmy misję? Zrobiliśmy, dobra. A więc na tym kończymy kolejny odcinek. Widzimy się w następnym. Zachęcam do komentowania, subskrybowania, fapkowania kanału. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć.